Dzień dobry albo dobry wieczór, bo nie wiem, jak Wam wypadło. Witam Was dzisiaj w okolicy Daisy, bo jest to odcinek właśnie jej poświęcony. Pokazuję Wam, w jakim otoczeniu, w jakiej okolicy mieszka i mówię Wam: hej, hej, tu Tutka, zapraszam na nowy odcinek.
Sunrise in West Virginia, sleep talking on the front porch, running barefoot to the creek. We learned to drive the van then, we had to hide it from the fishermen. Two French braids make believing. Like my own sister, our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever. Counting up our crawdads, both of us 8 years old. Clawfoot tub ran only cold. In the middle of the night, we found bats in the loft with our flashlights. We were together, that made it alright. Like my own sister, our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever, like my own sister. Our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever.
Nobody's road is the same. Both of us went our own way. Our hearts have never changed, 'cause we got our cabin days. Like my own sister, our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever, like my own sister. Our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever. Friends forever.
First Yenukla.
Trochę się zaplątało to życie Bibi, ale sądzę, że Daisy, pokaż się Daisy, gdzie jesteś? O mój Boże. O mój Boże. Niemniej dokończę zdanie. Daisy nie popiera, nie jest zwolenniczką rozwiązań, które chce w tym momencie podjąć Bibi, ale na pewno będzie ją wspierać we wszystkich poczynaniach, ponieważ kocha swoją starą przyjaciółkę. Nie wiem, wpuścić Adama, nie wpuścić. Dobrze, niech sytuacja będzie taka, jaka ma być. Oni sobie sami piszą scenariusze, więc proszę, zaprosimy do środka. Napijemy się wspólnie herbatki. Jest ta herbatka już tutaj, czy mnie się wydaje? Nalej herbatę. Bardzo proszę. Bibi się przebrała. Tak, Bibi, z pewnością będziesz miała mniejszy brzuszek w tym zestawie. Jestem o tym głęboko przekonana. Najważniejsze, że tobie się tak wydaje. Proszę bardzo, wejdźcie do środka i sama jestem szalenie ciekawa, czym to się skończy. Nasza Melisa, która niedługo będzie dorastać, przerodzi się już nieodwracalnie w nastolatkę, która będzie miała zupełnie inne zajęcia, upodobania innych kolegów. W tej chwili wróciła do domu, okazało się, że ma jakąś poprawę ocen. Zerknijmy. Piątkowa uczennica. Dobra. Dziewczyny sporo ustaliły w czasie swojej rozmowy. W tej chwili bardzo jestem ciekawa, co się będzie działo tutaj. Biegam za nimi, omijam ściany i ciekawa jestem.
Bafna.
A Pipi sobie gdzieś idzie? No tak, siąść przed domem z takim dekoltem. Uważam, że to jest jedno z lepszych rozwiązań. Kochanie! No, nasz biedny Florek, muszę wam pokazać. Nie, to nie jest Florek, zdecydowanie. Komunikację ma niemal na czwartym poziomie. Myślenie, powiedzmy to, ruszyło z drugiego, ale myślę sobie, nieistotne, że trudno mu idzie i myślenie, i rozmawianie. Najważniejsze, że jest pogodnym, przywiązanym bardzo mocno do swoich braci, do swojej siostry i do swoich nowych rodziców.
Może zapobiegać należy. Nie może nikogo poprosić, żeby może się sama tylko napić. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo tyle po tych wszystkich aktualizacjach z nowymi interakcjami. Podziwiam dziewczyny, na przykład Tiariel, która się doskonale orientuje w modach jedzeniowych. Kiedyś miałam wrażenie, że też jestem na bieżąco, no ale teraz niestety.
What a scene. Noah.
No dobra. I gdzie ty, Bibi, pójdziesz? Aż ciekawa popatrzę. Daisyku, przyszedł taki czas, powiedziałabym, że dzieci by chętnie coś zjadły, więc jeśli pozwolicie, ja ustawię tutaj kolejkę działań, czyli poproszę Daisy, żeby coś ugotowała. Coś ty tam możesz mieć? Czary mary. Dobrze, no niechże będą brokuły z ziemniakami, a cóż to przeszkadza. Zróbmy w tym momencie dużą ilość. Sprawdźmy, gdzie się poniewiera. Co się dzieje z Ianem? To mnie też szalenie martwi, ponieważ Ian ląduje przy barku. Bardzo mnie to smuci. No ale zobaczymy, jak historia się potoczy dalej. Tak jak mówiłam, zobaczcie, martwię się bardzo o Iana, bo już od rana kieliszeczek. Ja chyba sprzedam ten barek, jeśli to nie będzie motywacją dla niego, aby zająć się raczej produkcją piosenek, no będzie to bardzo smutny moment. I w tej chwili mamy dostęp już do naszej Daisy, która w tej maciupiej kuchence próbuje coś tam zbrokolić. Nie wiem dlaczego pisało o brokułach, a mamy tutaj ewidentnie szparagi, ale to już nie mój problem. Naprawdę tak. Nie spodziewałam się wizyty Adama.
Benib Nitva.
Przyglądam się, jak to się toczy.
Guma.
Zza krzaczorów się przyglądam.
Yeah,
Yibs.
No, trochę sztuczna
Nar Vadish.
Hey.
atmosfera. Podtrzymuje ją Ian. A ty gdzie idziesz? Będziesz jeść, czy tutaj im przyniesiesz? Zjedz to brokoli. Dobra, a dzieciaki? Dzieciaki też by coś zjadły. Byłoby mi bardzo miło, bardzo błogo. Jeżeli oni już tam postanowili żyć, funkcjonować na zewnątrz, bo domek istotnie jest malutki. Czyżbym to gdzieś na dachu postawiła? Nie, <laughs> śniegiem się pokryło bez sensu. A tu się pokryje śniegiem? Może nie. Weź porcję. Weź porcję. Nie wiem, dlaczego oni mi się ciągle rozbierają do krótkich rękawów. Nie jestem w stanie tego pojąć. Ty, skarbie, co robisz? Myjesz ręce, będziesz odrabiała lekcję. Dobra, niech i tak będzie. Kiedy zjedzę, ja naprawdę sprzedam ten barek.
Nah.
A oni sobie wezmą sami, czy trzeba będzie ich błagać i prosić. Wernik, ja cię, dziecko, bardzo lubię, ale jak ty mi się jeszcze raz do majtasów przebierzesz, to cię po prostu nie wiem co. Okrzyczę albo co. Proszę bardzo. A Florianek? Nasz króliczek malutki siedzi, tłucze umysłowa. No Basiu, no dobra, to przestań, przestań, póki ci się nie znudził.
Beppa.
A te flirty Bibi, przepraszam, pod kątem A do Adama.
Waba. Trinkana.
Bibi, oszalałaś? Puk, puk, Bibi. Bibi. No dlatego Jan ma taką minę mocno niewiadomego pochodzenia i <laughs> kiwa głową grzecznościowo. No cóż, a pokaż nam i ty, byś też coś zjadł. Dobra, to weź porcję, oni sobie pewnie wezmą, kiedy będą głodni.
Grenau Sherpa? Sashibo! Esinoi!
Melisiu, gdzie ty jesteś? Proszę bardzo, 10. poziom umiejętności umysłowych. Wolałabym jej jak najlepiej pomóc wystartować. Tutaj ma i maniery, i odpowiedzialność, i rozstrzyganie konfliktów na wysokim poziomie. Jak dokończy tę lekcję, niech sobie pójdzie zjeść i będziemy mieć ten najtrudniejszy moment dnia za sobą. A przepraszam bardzo, skarbie, zostaw króliczka, ja cię uprzejmie proszę. Nie wiem, kto tutaj tak sika namiętnie, chyba to napraw. Proszę bardzo.
Sebo!
A ty, Bibi, już gdzieś idziesz? Ja nie wiem. To wyjdzie wszystko w praniu.
Wanna choose? Zorbo.
No, myślę, że Ian tutaj powinien Adamowi powiedzieć, co o nim myśli. Coż on by mógł mu powiedzieć w tej sytuacji, kiedy nie jest zachwycony tym, co podejrzewa, że miało miejsce. Narzekaj na koszty ogrzewania, chyba nie określi dokładnie tego, co by chciał wypowiedzieć. Dobra, opowiedz niewiarygodną historię, zadziałaj na przykładzie. Opowiedz, co się stało potem w innym przypadku, innym osobom. Dobra, kocie, odzyskaj części. Ty jeszcze tutaj smarujesz, coś smarujesz. Młody, a czemu ty nie jesz, że tak się zapytam gdzieś? A, z kieszeni kombinezoniku wyjąłeś sobie talerz. No i bardzo dobrze. Ty na śniegu. Ja nie zwracam na to uwagi. A Wern? Wern już porozbierany w domu, tak. No okej. Ty patrzysz coś z dziećmi. Ja nie wiem, co za mumba suba. Daisy, jakaś mumba suba tutaj jest, to weź tą mumbę subę, popraw. Rachunki. Proszę mi tutaj pokazać, czy macie do zapłacenia. Nie macie. Popatrzcie, jaki piękny zachód słońca. Cudny. Cudny, cudny.
Kurczaki mi nadal nie dorastają. Jajek nie mam do wyklucia, a bywa, że żadnych nie mam. Tu mamy naszą Bibi. A kochanie, zobaczymy, jak poradzisz sobie z problemem, który namotałaś. Zobaczcie, to jest bardzo dziwne. Dzieci Adama chodzą samopas, same odrabiają lekcje, muszą o tym osobiście i same pamiętać, a w tej chwili nagle dobry wujek Adam sterczy nad Melisą i pomaga jej w odrabianiu lekcji. No dla mnie to jest po prostu charakterystyczne i specyficzne. No tak, nie dziwię się minie, absolutnie nie dziwię się minie naszej Daisy. Może to wywalę, żeby nam tu nie migało. Tak, Daisy, tak. A dzisiaj chciałabym się skupić przede wszystkim właśnie na Melisce, ponieważ chciałabym ją wyposażyć w przyszłość pełniejszą różnych doświadczeń, umiejętności i dlatego, aha, tu się króliczkiem naszym zajmuje i rozmawia z nim. I dlatego chciałabym jak najwięcej sprzedać, jak najwięcej wytworzyć, aby uzbierać jak najwięcej pieniędzy. Cieszy się chłop niesamowicie, zaraz mu ten barek wywalę. Wiesz co, Janie, tu masz tą swoją samotnię, weź wyprodukuj jakiś nowy utwór na pomieszanie, bo jesteś zmieszany dzisiejszym dniem i spróbujemy wyprodukować najwięcej pieniędzy, ile to jest możliwe. I zrobimy to w taki sposób, żeby pewność tego, że zdobędziemy więcej pieniążków, no była zdecydowanie większa. Przyjdź tutaj i stwórz kompozycję. Lilia. Szron zrobimy. Proszę bardzo. A ty produkuj utwór. Ty, młoda kochana, pięknie mi tu posprzątasz, bardzo dobrze. I stwórz remix utworu. Może perkusja. Stwórz remix, fikuśną gitarę damy. Stwórz. Dobra, gruby syntezator, więcej nie. O. I zapisz utwór. Niech tam będzie, teraz się nie będę tym bawić.
Kto to malował? Najstarsi górale nie wiedzą. A ty, kochanie, stwórz piękny bukiet. Tobie, skarbie, brakuje sprawności fizycznej i charyzmy. Czy ty możesz pobiegać z małym, naszym psiakiem? Opieka nad zwierzętami. Idź pobiegać, czyli możesz, tak? A ty, Wern, ja cię uprzejmie proszę, następny mądry, no nie wytrzyma. Jak u ciebie z kwieciem? Lubisz tą pracę, dobra. Działaj. Cieszysz się. Melisiu, biegaj, biegaj, ucz się, dziewczyno, wszystkich nowych czynności. Ty lubisz przyrodę. Od przodu? No, ciotka Bibi przed chwilą przechodziła tym mostem, ale miała mniej zadowoloną minę. Nie, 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 zrób zdjęcie. Ale na 620 bardzo mi się to podoba. Z tym, że na Plopsy potrafi być to dużo większa cena. Nadaj zapach. Ruch narodów. No ładnie pobiegłaś. Nadałaś zapach. W takim razie ja bardzo proszę, zrób zdjęcie. Może nam coś z tego wyjdzie. A gdzie ty pójdziesz to zdjęcie robić? Ściana. Bardzo ładna ściana. Nieszczególnie dobre tło do bukietu. No dobra. I może nam się uda. Dodaj wazon imprezowy z konfetti. Bardzo proszę. I to sprzedaj. Zawsze to 6 stówek do przodu. I teraz poproszę, stwórz kompozycję. Lilie są chyba dosyć drogie. Tutaj za 0 różowe lilie. Proszę cię uprzejmie. Skarbie, gdzie ty jesteś? Trafisz ty potem do domu? Biegaj jak chcesz. Zobaczymy, w jakim stanie ducha jest wiśnia. W jakim stanie ducha jesteś ty. Bardzo dobrym. W takim razie ja poproszę cię o powrót do domu, bo zorza jakaś dzika nam tutaj upiększa krajobraz. Proszę bardzo. Przybiegnij tu trochę. Czy biegasz ciągle w niewiadomym kierunku? Aha, a zgubiłaś psa? Nie. Wiśnia jest. Chyba wracasz. Melisa wróciła z wyprawy z wiśnią. Wisienka sobie je.
Ona postanowiła obdarować braci tym, co jeszcze ma, z takiego wyposażenia typowego dla malucha, toddlera. Niedługo przyjdzie wiek nastoletni, zupełnie nie będą jej potrzebne niektóre z tych przedmiotów, a braciom na pewno sprawią ogromną przyjemność. Myślę, że żab nie będziemy dawać, wydruków również, ale sądzę, że muszla albo bańki jeszcze są, nie ma bańki. Dobrze, daj muszlę. Jak oni sobie radzą? Poprzedni bukiet poszedł za naprawdę bajońską sumę, a w tej chwili być może ładny ten zestawik. W takim razie to zrobimy tak. Dodamy wazon, letni ptasi, jasno-niebieskie niekoniecznie, ceramiczny, wiosenny, stalowy, różowy, rubinowy. Nie wiem, czy nie byłby głupi. No, jedziemy rubinowy i teraz zrób zdjęcie.
Soybe.
Benorfa B.
No dobra, może tak jakoś utrafimy lepiej. Proszę bardzo, wazonie, proszę mi się tutaj pokazać. Dobrze, jedno zdjęcie wystarczy. I zobaczcie, jeszcze nie dodała zapachu, a chyba może to zrobić. Nadaj zapach, już ponad 1000 zł. Tu mamy dalię, nadaj zapach dalii. I w tej chwili sprzedaj za 1400 coś. Dobrze. Ja się zajmę nimi, popracuję razem z Meliską. I to są już ostatnie momenty, kiedy widzimy ją jako uśmiechniętą dziewczynkę z aparatem na zębach. Mama i córka w jednym ujęciu. Chyba aż z tego wszystkiego zrobię zdjęcie. Nie wytrzymam. Pójdę do domu Bibi zobaczyć, co tam się dzieje. I Was też serdecznie zapraszam.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. We gave it all we had. It's time to say bye, baby, bye. I'll be, you'll be, yeah, we'll be fine. So let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. Ooh, hey, yeah.
Saw you paint a picture of a face I wasn't even close To mine. I know I shouldn't be in love, but it's so hard to move on. You haven't changed, you've stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway.
No i tak skończyło się to, co chyba nie miało szans skończyć się dobrze.
I'd give you the world like I promised I would.
W związku z tym, cóż mogę więcej? Mogę Wam powiedzieć do widzenia, dobranoc, bo nie wiem, jak Wam wypadło. Hej, hej, tu Tutka.